Dzień dobry moi kochani, z tej strony Płodny Bigos, witam was w czwartym, chyba czwartym odcinku Kuchni Pełnej Bigosu.
Kotku, zrób to dla mnie dziś tu, na laurowym liściu, na kiełbasie i na boczku, proszę cię, kotku, zrób to dla mnie dziś tu, na laurowym liściu, jesteś tą jedyną w sercu, noszę cię. Ugotuj mi bigos.
Dobra, słuchajcie, wiem, mały fail, nie było odcinka wczoraj, ale jest za to dzisiaj, jest za to dzisiaj, będzie fajny, fajny odcinek jak zawsze, jak wiadomo u mnie. Dzisiaj zrobimy sobie, jak zwykle, trzy dania, czyli jakby taką przystawkę, główne danie i oczywiście jakiś taki deserek, wiadomo, bo trzeba się wszystkiego nauczyć, wiecie. Tutaj będziemy się uczyć, jak sobie zrobić jakiś fajny na kolację, czy coś tam z jakąś dziewczyną i tak dalej. Na pierwszy ogień weźmiemy sobie sałatkę, jakiś tutaj Indianinka tutaj nam wyskoczyła, więc fajnie, wiecie, tak orientalnie w sumie. To teraz tak nowocześnie, więc fajnie. Więc e, zagrajmy sobie od razu. I teraz tak. Od razu przychodzimy do, e, do lekcji. Bierzemy sobie obierak, nóż, czerwoną cebuleczkę, proszę bardzo. I teraz tak, ogóreczek, ten zielony taki fajny, długi. Zielona fasolka szparagowa i pietruszka. Proszę bardzo. Bierzemy sobie tutaj te takie fasolki. I jak zwykle oczywiście wygramy w tą grę. Będziemy mieli pięć gwiazdek jak zawsze. Znaczy, ej, bo ja nie wiem. Ej, generalnie robię tak super i tak ładnie, nie. A oni zawsze mi tak to ten, nie zaliczają tego. Nie wiem, o co chodzi. No. Wszystko ładnie klikam, robię tak jak oni chcą, a tutaj nic. Dobra. Ogórek siekamy w kosteczkę, tak jak Ewa gotuje. No kurde! W ogóle teraz Ewa gotuje się sprzedała. Znaczy ona zawsze się sprzedaje, bo zawsze są jakieś konkursy albo coś. Ale teraz się tak mocno sprzedała, bo reklamuje ten, ten internet od Plusa. I wszędzie jest ta reklama, wszędzie, dosłownie gdzie by nie spojrzeć, chociaż mało oglądam y, telewizji, to wszędzie ta reklama jest. Dobra. Okej, klikamy sobie, proszę bardzo, elegancko tutaj. E, do lodóweczki wstawiamy pietruszkę, e, zieloną fasolkę szparagową, ogórek, a cebulę na bok. No i widzicie, trzy gwiazdki. Ale to, y, mi, dla mnie to ja mam pięć, nawet sześć tych gwiazdek, więc... E, dobra, co jeszcze? Łyżka cedzakowa. Okej. <laughs> Nie mam pytań. Dobra. Fasolka szparagowa i co jeszcze? To? Nie. To, to, to. Ej, co to jest?
Eee. Czy jest jakiś błąd w grze? Nie no, co ja mam zrobić? Aha, kostki lodu. No, no tak, wiecie, wiedziałem o tym. Tylko chciałem takie napięcie stworzyć. Dobra, e, gotujemy sobie fasolkę szparagową. Wyłączamy. Łyżką cedzakową odcedzamy i wkładamy do zimnego, zimnej wody z lodem. Okej. I znowu łyżka cedzakowa. No, ale powiem wam, że strasznie długo to trwa. Ja nigdy tyle nie czekał. Potrząsnąłbym i... I jesteśmy w domu, nie? <laughs> Dobra. To odkładamy sobie na bok. Że bardzo, cztery gwiazdki. No to tu, tu już się bardziej zgodzę. Nasiona sezamu. E, miód. I soja. Sos sojowy w sensie. Soja. O, zna nasz ulubiony olej. Kurwa, cały ten. E, cały, całą butelkę wrzucimy. I jeszcze posiekany imbir. Posiekany czosnek. Łyżka, a taka nowoczesna, ładna. No. Ocet ryżowy. I miseczka. Dobrze, dobrze, wszystko tutaj wlejemy. O, tutaj całą butelkę. Wiecie, żeby smaku było, nie? My jesteśmy tam Polakami, to nie ma co się przejmować z ilością oleju. Dobra, te takie nasiona. Miód. O kurwa, cały słoik. Znaczy kurczę. Żeby nie było. Okej. Mamy jakąś tam masę. Cztery gwiazdki. Całkiem, e, całkiem spoko. Pietruszka. Ten ogóreczek, co tutaj robiliśmy. I kiełki fasoli. O! No proszę. E, czerwona fasola. I to. Dobra. Podejrzewam, że wszystko tutaj będziemy sypywać. No a jak? Dobra. O, ręką żeśmy otworzyli puszkę. O, nie ma problemu tam. Czasnąć o ten, o stół i będzie, nie? Okej, i teraz tak. Taca. Jajka na twardo. Yy, łyżka i łyżka. Aha, żeby zamieszać, żeby tak ten, nie? No. Tutaj widzicie takie porady, nie? Kurczę, jednak czasami takie przydające się w, w życiu życiowym.
Dobra. No i proszę bardzo. O, pięć gwiazd. U. Proszę bardzo, twoja sałatka z fasoli szparagowej jest gotowa. Lubisz go... Co to jest za reklama? Jest genialna muzyczka. Ej, czekajcie. Ej, to jest Abba tej. Tu, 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 tu. No, ej, Abba leci, widzicie? Więc nawet można super hity sobie słuchać w tych grach. Dobra, lecimy z kolejnym daniem. I na drugie danie zrobimy sobie rolatki z kurczaka laza-, lasagne, laza, lasagna. Nieważne. Bierzemy się do pracy. Sos Mariana. Do miski przyprawy wsypujemy, kuchni włoskiej i pieprz. Czerwony, no. Yka. Wymieszaj. Ale tutaj taki trochę zręcznościowe nam tutaj się włączyło. Ej, patrzcie, to jest na czas. Dobra. Rozdrobniony kurczak. Mo- mozzarella, proszę bardzo. Parmezan. I jajka. Ue, tutaj wszystko się za nas tak robi. Pamiętajcie, w, w życiu y, prawdziwym życiu takim tym nie ma tak dobrze. W życiu takim tym, tym realnym życiu. Dobra, wszystko wymieszaliśmy. Łe, to chyba szybko pole- poleci. Dobra, wykładamy makaron i na niego kurczaka. No. Ale by było, jakbym się ten nie zmieścił w czasie. Okej. Ale fajne, znaczy, bo ja znam ten przepis, nie? Także wiecie, to nie jest tak, że randomowo sobie powklikałem gry i ten. I teraz gram. Nie, nie, nie. Ile tych roladek tej? Pamiętajcie, tylko do siebie y, robimy. Do nikogo więcej. No. Kurde, jakie to precyzyjne musi być. Okej, jeszcze raz makaron. O, całe szczęście, że to się kończy już. A, widzicie, teraz za pierwszym razem. Jednak, kurczę, tutaj wiadomo, nie? Szef kuchni tutaj się popisał swoim talentem, nie ma co. Dobra. Yy, piekarnik. Co taca? Aha, ta taca. Sos Mariana. Proszę bardzo. I rolatki przekładamy tutaj. Pod takim skosem, kurczę. Kolejny sos Mariana.
I mozzarella. Wkładamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni i on. Odczekujemy dwadzieścia sekund, nie ma problemu. Ale szybko dosyć się nagrzał, nie? Ten piekarnik. Mój to tam trochę zejdzie, zanim się ten nagrzeje. Ale to ładnie wygląda, Boże święty. I oczywiście jak zwykle jestem głodny podczas nagrania, nie? Żeby nie było. Twoje rolatki z kurczaka lasagne, lasagnes są gotowe. Nie, aha, lasagne są gotowe, bo nie ma polskich znaków. Proszę bardzo, jakie ładne lasagne żeśmy zrobili. I to w ile? pięć minut? Nawet nie, podejrzewam, że tam będzie parę sekund. sekund. Parę, dwie, trzy minuty. Proszę bardzo, wynik dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt. To tylko, wiecie, tacy profesjonaliści uzyskują takie wyniki. Także teraz przechodzimy na e, deserek. I jesteśmy w kolejnej grze, tym razem robimy koktajl owocowy. Tutaj jest po angielsku, ale spokojnie. Mam angielski rozszerzony, wszystko wam potłumaczę, wszystko wam przetłumaczę, nie ma problemu, naprawdę. Tutaj wiecie, czasami książki kucharskie też są takie, takie profesjonalne, też są po angielsku, więc naprawdę. O, można sobie wybrać. Hmm. Co bym chciał? To, bo lubię banany. Dobra, bierzemy sobie, to jest kiwi, e, miska, e, to jest obieraczka, nóż i taca. No, ja wiedziałem, że sobie poradzę tutaj z tym, z tym angielskim. No, obierzesz się. Ej, patrzcie, nie działa. No kurde, co jest nie tak? Obierz się. Obierz się. <laughs> Aha. O, o matko. To trzeba tutaj tak precyzyjnie. O kurde. To, to, to mi się podoba, to jest fajne. Tutaj rzeczywiście trzeba zręcznościowe tutaj mieć. Ej, zobaczcie, ej, zaraz czas się skończy. Nie. Aha, dobra. E, miska, szybko. I to są truskawki. Dobra. Szybko wkładamy do miski. Ej, nie wierzę, że to przegram. Nie, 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 nie. Szybko, szybko. Dobra. Są truskawki. Jeszcze banany. Nie, nie. <laughs> Nie. <laughs> Banany, nie. Tutaj odkra- odkrawamy. Aha. Niu.
Tu, tu, tu. Jeszcze pokroić. No. Mniejsze mogliście zrobić te kawałki, kurwa. Znaczy kurczę, ktoś mi ostatnio zwrócił uwagę, że za dużo przeklinam na kuchni pełnej bigosu. Ale słuchajcie, to są takie emocje, że to się nie dzieje. Miksujemy. O! I co teraz? Gra się chyba zacięła. Słuchajcie, gra się zepsuła. A nie. Aha, bo się nie wczytało. A widzicie, nie wczytało się, a ja jednak tutaj wiedziałem, co robić, nie? To się nazywa pełen profesjonalizm. O, cały ten, cały sok, cały jogurt. Miksujemy. Kurde, nie wierzę, że ja się ten zmieściłem w tym czasie. <gasps> Nie, miesza się, ja lubię takie mocno zmieszane. Dobra. Aha, to już chyba raczej teraz sobie pol- polubiłem. Kiwi. Nie! <laughs> Słomka. Kiwi. <gasps> Widzicie ten czas? O, <laughs> o kurde. Dwie gwiazdki, ale na dwie na dwie, więc jest max. Dobra, słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną w Kuchni Pełnej Bigosu. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego odcinka i nie jesteście bardzo źli, że pojawi się on dzień później. Ale musicie mnie docenić, bo musicie. Znaczy nie musicie, możecie. Bo nagrywam to tuż przed imprezą i się prawdopodobnie na nią spóźnię. Ale to nieważne. Ja wam dziękuję bardzo, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że wykorzystacie te wszystkie przepisy, że oglądacie Ewa Gotuje tak jak ja ją kocham i uwielbiam. I pozdrawiamy panią z intra, czyli Julia Child. To też jest moja mentorka, wiecie, tak. Dobra. Do następnego odcinka zapraszam was na Facebooka, yy, do komentowania, do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, żebyśmy dobili do tysiąca w końcu. E, coś jeszcze? Kurde, a Instagram, Instagram, dobra, i Instagram. Także za miesiąc widzimy się w kolejnym odcinku Kuchni Pełnej Bigosu. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.